Zobacz, jak się pięknie kaczuszka kąpie, nie? Pięknie, zobacz. Kocham takie widoki, wow, jak człowiek, człowiek dąży do tych wszystkich głupot takich materialnych, a kaczuszka sobie jedzie, kręci się, cieszy się, żebyśmy tak trochę pożyli jak oni, nie? Się cieszyć niczym, a tak bardzo wiele. No. Super, <laughs> jak kręci się niesamowicie, no. Pięknie. Widzisz ją? Widzisz ją. Gdzie ona jest teraz? Teraz muszę ją tu złapać. Gdzie jest? Popłynęła gdzieś. Gdzie jesteś, kaczuszka? No. O, tam jest, tam jest. Zobacz, jakie piękne. W kamerze to tak nie widać pięknie, ale zobacz, jakie odblaski są tego morza pięknie. Zobacz, zobacz, jak to cudownie wygląda, nie? Tak popatrzeć sobie na to morze cudownie. Pomedytować, pomodlić się. Zobacz, jak cudownie, nie? Wow, jak się odbija słońce cudownie. A rybek ile tutaj jest. No, jakie rafy kolorowe, zobacz, wow. Cudownie wygląda, nie? Zobacz tu. No i tak. Trzeba naprawdę bardzo często w swoim życiu, jak już cię wszystko przygniata, chociaż powinno być już przed tym przegnie, przygniataniem, ale jak już tak naprawdę nic nie możesz, musisz się wyciszyć. Nie ma innego wyjścia w swoim życiu. Jeżeli się nie wyciszysz, nie usłyszysz tego głosu Pana Boga. No i będziesz w takim, wiesz, w takiej, w takim kole, co się cały czas odwraca, odwraca, na takim bujaku, co się buja do przodu, do tyłu, ale cały czas stoi w miejscu, nie? Uwielbiam te piękności, które Pan Bóg stworzył. No. Następne superowe piękności, wow. Tak się odbija pięknie to światło. O, ważka. Nasz helikopter przyleciał. Jak po polsku się nazywa, nie? Jak byłam małą dziewczynką, to taki był helikopter. A zobacz, jak się odbija pięknie. Wow, uwielbiam to. Zobacz, jak się odbija morze. Zaraz ci przybliżę. No nie wiem, czy jest cudowniejszy widok. Bez żadnych filtrów, bez niczego. O, kaczuszka przyszła do mnie. Nie może do mnie wyskoczy. A to jest mój ręcznik, widzisz? Zaraz ci pokażę. Kaczuszka, kaczuszka. Halo, kaczuszka. Zobacz, to jest mój ręcznik, to są moje wszystkie sprawy, moje okulary. Pan Jezus, jak zwykle, czytam sobie, modlę się za ciebie, za siebie, za innych. A tu jest kaczuszka cudowna. Przyszła teraz tutaj popisywać się. Fajnie. A jest dopiero rewelacja. No gdzie jesteś? No nurkujesz, no. Nurkujesz i potem cię nie widzę, ale mnie to się to podoba, zobacz. Naprawdę, no patrz, wyszła jak się odwróciłam. No co za niegrzeczne, jak dzieci moje, no. O, zobacz, jaki super. Ile można sobie na...
Gdzie on jest? Tu jest. Proszę, jaki sobie płynie. A zobacz, jak tutaj cudownie to wygląda. Naprawdę cudownie. Wow.